Hej moi drodzy, mamy 7:24 aktualnie. Ja właściwie dopiero się obudziłam przed chwilą. Stwierdziłam, że tak z łóżka ogółem witam. Stwierdziłam, że mogę zrobić taką produktywną, poranną rutynę latem. To dziwnie brzmi trochę po polsku, jak ja zawsze oglądam po angielsku jakieś takie filmiki. Productive Summer Morning Routine. I jestem, więc powiem wam, że nawet nie miałam budzika, bo stwierdziłam, że to ma być jak najbardziej naturalnie, bo ja zazwyczaj nie ustawiam sobie budzika, jak mam wolne od pracy. Więc wstałam o tej 7:30 i nie dziwcie się, po prostu ja zwykle wstaję o 6:00, 7:00 do pracy codziennie, więc no. Teraz odsłaniam rolety i muszę ogarnąć łóżko, bo jest tragiczne i od tego zacznę. Nienawidzę patrzeć na to łóżko, jak jest nieogarnięte, więc się tym muszę zająć. I lecimy potem z resztą. Tak się prezentuje łóżko w tym momencie. Zostawiłam tylko kołdry, dlatego że muszę wyprać wszystkie poszewki. Więc nie ma na razie, bo inne poszewki były w gościnnym pokoju nałożone, więc nie ma na razie, więc muszę wyprać po prostu wszystko razem z tamtymi. Ale tak, jeszcze zapominam o rekinie. Cudownie. Okazało się, że znalazłam gdzieś w otchłani szafy drugą taką samą poszewkę jak ta, więc jest bardziej do kompletu. Są dwie takie same i jedna też taka niebieska, więc jest ok. Teraz pranie i lecę z myciem się. Ja już nastawiłam pranie i teraz idę się myć, myć twarz i myć zęby, więc ogółem cała się ogarniam. Ale powiem Wam w ogóle, że dzisiaj będzie dużo, dużo, dużo prania, dlatego że muszę zrobić pranie z rzeczami po wyjeździe, bo jeszcze nie zrobiłam prania rzeczy po wakacjach na Malcie. Tutaj znowu, jak nie widzieliście vlogów, to zapraszam, bo były vlogi z całego wyjazdu. Także tak, również z pakowania walizki był filmik, więc polecam. No więc ja muszę zrobić to właśnie pranie. Będzie dużo roboty, ale tak, o to chodzi produktywnie.
Jest 8:56 i ja zrobiłam sobie kawę, zrobiłam śniadanie i pozmywałam jeszcze naczynia i umyłam blat wokół, bo było trochę zawalone. Teraz siadłam przed kompem i włączę prawdopodobnie Netflixa albo Disneya i po prostu włączę sobie coś do oglądania, bo zawsze jak jem, jak mam wolne, jak jem, to sobie coś włączam. Może sobie włączę YouTube'a, nie wiem, po prostu cokolwiek sobie włączę do oglądania. I później zobaczymy, może pranie mi się skończy w końcu, więc będę mogła rozwieszać, zobaczymy po prostu. Już zjadłam, bo że mój głos umiera. <laughs> Obejrzałam pół odcinka i idę teraz po pranie, żeby je rozwiesić, chociaż chyba słyszę, że jeszcze się robi. Jeszcze się robi, normalnie robię pranie w innym trybie i zrobiłoby się już. Ale mogę zdjąć to suche pranie. I poskładałam teraz to, co mogłam z prania. Niektóre rzeczy jeszcze są jeszcze... Co? Niektóre rzeczy są jeszcze mokre, więc ich nie składałam, nie brałam. Niech sobie wyschną. I w tym momencie myślę, że poczekam. Na razie pójdę montować filmik. Jak skończy się pranie, bo jeszcze się nie skończyło niestety, strasznie długo trwa to pranie. Ale jak skończy się pranie, to rozwieszę je jakoś tutaj. Jest sporo miejsca. Także rozwieszę to pranie, chociaż kurde. Przecież tam są poszewki, nie mam pojęcia, jak to zrobię. Wyprałam teraz praktycznie wszystkie poszewki i prześcieradła i po prostu wszystko, co mamy. Także Zobaczymy, jak to będzie. Rozwieszę to pranie i nastawię następne pranie, bo mam dużo, dużo rzeczy do wyprania. W ogóle pokażę wam, jak wygląda teraz pokój, sypialnia, bo wszędzie są moje ciuchy, to jest tragedia. Tu jest właśnie walizka do rozpakowania. Co tu robi ściera? Wytyfy. Tu mam ciuchy. W nich akurat chodziłam ostatnio, ale też już powinny iść do prania. Tu są moje... W ogóle co tu zaszło? O co chodzi? Tu są po prostu walnięte... Nie wiem. Ja im więcej miejsca mam, tym większą syfiarą jestem po prostu, bo ja nie lubię syfu wokół siebie i jak byłam u siebie w domu, w moim pokoju, w którym byłam pół życia, to po prostu raczej starałam się zachować bardzo porządek i mi bardzo przeszkadzały jakiekolwiek rzeczy na wierzchu, dlatego że miałam bardzo mały pokój, a teraz mam bardzo dużo miejsca wokół siebie i po prostu wszędzie robię syf, bo nie muszę... Jakby to, że gdzieś rzucę jakąś rzecz, nie ogranicza mnie w przechodzeniu, a w poprzednim pokoju miałam bardzo problem. Jak zostawiłam cokolwiek na wierzchu, to już po prostu nie dało się żyć, bo był tak mały, więc teraz jest nieciekawie, nieciekawie, ale mam nadzieję, że dzisiaj ogarnę jak najwięcej. I w ogóle przypomniałam sobie, że miałam ściąć sobie tą grzywkę. Mam bardzo długą. Ona, jak ja ścinałam włosy, bo moje włosy, widzicie, są dotąd. I jak ścinałam sobie włosy, to ta grzywka była gdzieś taka, coś takiego, jakaś taka, to było to curtain bangs, więc po prostu miałam tutaj takie ziup, coś takiego miałam, ale jak widać nie ścinałam bardzo długo i mi odrosły. O, więc miałam sobie ściąć. Wczoraj obcinałam włosy Matiemu i już po prostu mam doświadczenie 1000. Już mnie hejci za te włosy. <laughs> Bo poszedł do roboty i teraz właśnie napisał do mnie, że już mu mówią, że wygląda jak mnich. Także... <laughs> Nie no, ale doświadczenie naprawdę milion i sobie obetnę swoje. Żeby nie było, to swoje już obcinałam wcześniej. Obcinałam sobie sama grzywkę już nie raz, tylko wcześniej miałam taką grzywkę, ale obcinałam sobie ją nie raz. Także dam radę na 1000%. Po tablet i odpalę sobie zdjęcie tej grzywki i <laughs> będę ciąć. Powodzenia dla mnie.
Mam ochotę po prostu ciachnąć tak, albo nie wiem, tak nawet, ale widzicie, ile to jest. Ja się po prostu <laughs> boję, że zepsuję. <laughs> Chciałam zobaczyć jakiś cudowny tutorial, ale wszystkie filmiki, jakie widzę, to są typiary po prostu jak ja, które nie wiedzą, co robią i obcinają sobie randomowo.
Today with a few simple steps, and I'll also show you how to style your bangs today. Hopefully follow my directions.
Jestem 2 punkty do tyłu w moim tutorialu, ponieważ nie mam grzebienia i nie mam nożyczek do ścinania włosów, tylko mam kuchenne i właśnie powiedział, żeby nie było kuchennych, ale to nic. Damy radę.
Like.
Nie pokażę wam tego, jak wyglądam na razie, bo ścięłam zdecydowanie za dużo. Ale podłączyłam sobie prostownicę, bo nie mam lokówki, ale prostownicą będzie mi nawet lepiej. Ustawiłam sobie na 200 stopni teoretycznie, ale ja wolę mniejszą temperaturę, więc chyba zmniejszę. No, zmniejszyłam na 180, bo moje włosy są rozjaśnione i umierają. O, nagrzewa się. Mam na 180 stopni, bo moje włosy umierają po prostu od wysokich temperatur, już są zniszczone. I teraz spróbuję naprawić to gówno, co zrobiłam. <laughs> Powodzenia. Naprawdę. Zaczęłam dobrze, ok? Ale później byłam jak, ha, jakoś takie długie te włosy. Trzeba było słuchać instrukcji. Bo próbowałam na prostownicę jakoś je ułożyć, wiecie, takie ziup, ale wyglądam jak, nie wiem, choinka. Plus całego procesu jest taki, że skończyło się pranie w tym czasie, kiedy to robiłam, więc idę rozwiesić pranie. I sprzątnąć włosy muszę teraz. Ogółem rozwiesiłam 3 poszewki od poduszek i rozwiesiłam największą poszewkę od kołdry, która ma 2 na 2,20 i zostało mi prześcieradło i poszewkę od kołdry 2 metry na 1,60 m i nie mam pojęcia, gdzie to rozwiesić już. Ale ta była najważniejsza, bo jest chyba jedna jeszcze poszewka na zmianę na kołdrę 1,60 m na 2 metry, tą dla mnie. A jak nawet nie, to ja mogę spać pod kocem. Ale na 2 na 2,20 już nie ma żadnej. Mamy tylko jedną niestety.
I dlatego właśnie to jest ważne, że teraz ona musi wyschnąć do wieczora. No i zdjęłam też te rzeczy, które wcześniej nie doschły i muszę je rozwiesić w szafie i odłożyć do szuflad. Będziemy teraz segregować rzeczy z mojej walizki. Znaczy tam wszystko właściwie jest do prania, ale po prostu będę segregować od reszty rzeczy, co mam. Także lecimy z tym. Reszta rzeczy w tej walizce już jest mojej siostry, więc to zostawiam. Tu jest moje pranie. I jeszcze idę do drugiej walizki, ale tam są świeże rzeczy, tylko muszę po prostu rozpakować całą walizkę, bo mam tam trochę rzeczy, takich rzuconych luzem, więc muszę się tym zająć. To biorę do łazienki. Lecimy. W sumie umyję jeszcze te naczynia i będę myślała kończyć, bo tak to mogę cały dzień ciągnąć. A zrobiłam już właściwie wszystko, co chciałam z rana zrobić, więc jest naprawdę git. Ogółem miała być produktywna poranna rutyna. Jest godzina 12. Także myślę, że na tym zakończę, bo będę robić jeszcze kilka razy pranie. Muszę na pewno zrobić jeszcze czarne pranie i na pewno będzie jeszcze raz kolorowe pranie, bo się nazbierało bardzo dużo. Więc będę robić jeszcze pranie i to trochę zejdzie, tak wiecie, rozwieszanie, znowu robienie prania i tak dalej. Właściwie wszystko chyba, co chciałam zrobić, to zrobiłam. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to zachęcam do subskrybowania kanału i zostawienia łapek w górę, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia w następnych filmach.